Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl. Marcin, bardzo wysoko podczas inauguracji sezonu w pierwszej dziesiątce udało Ci się załapać przy bardzo mocnej konkurencji.
Tak, uważam, że plan zrealizowałem na 100%. Chciałem bardzo zmieścić się w pierwszej dziesiątce. W tej chwili wyniki nieoficjalne, bo dopiero za pół godziny jest Parc Fermé. Jestem na 8. miejscu w klasyfikacji generalnej, czyli dwie pozycje wyżej niż się spodziewałem, także super jazda. Myślę, że byłoby jeszcze lepiej, gdyby nie to, że na drugim podjeździe wyścigowym w połowie trasy złapał mnie deszcz, a jechałem na oponie typu slick, także nie chciałem ryzykować, a założenie było już od początku takie, żeby poprawić czas pierwszego wyścigowego. No nic, super, super weekend, jak zwykle w Załużu, dużo kibiców, tutaj piękne krajobrazy, to uwielbiam tu przyjeżdżać i widać, że wyścigi górskie naprawdę pną się w górę z roku na rok, jest naprawdę super.
Jutro prawdopodobnie na mokrym.
Jutro, jeśli będzie na mokrym, to wolałbym, żeby było od samego początku, od treningowych na mokrym, bo można przynajmniej się nastawić na inną jazdę, na oponie typu wet, właśnie na mokro. Także ważne, najważniejsze, żeby wszyscy jechali po takiej samej asfalcie, czyli można powiedzieć, żeby jechali <clears throat> na równych warunkach, a nie żeby było tak miejsca czegoś takiego, że wystartuje część na suchym, a reszta zawodników złapie deszcz. No nic, fajnie. Dzisiaj jeszcze chcemy sprawdzić auto, czy wszystko jest w porządku. Nie, na szczęście tylko dzisiaj na pierwszym treningowym obróciłem raz na oleju, a poza tym szczęśliwie nie uderzyłem w żadną barierę, ani w żadne opony. To jest, można powiedzieć, sobotni udany dzień, chociaż kończymy go deszczowo i przygotowujemy się na jutro.